Siemaneczka, Aras Life in Poland, także zapraszam, bo ukończyliśmy już łazieneczkę u znanego youtubera. Także zapraszam do obejrzenia, co żeśmy poczynili. Także tu na wjazd. Tak jak wcześniej mówiłem, drodzy widzowie, będę musiał wymienić na czarny. No jednak biała tutaj nie pasuje, sami widzicie, do tej mojej kompozycji. Góra oczywiście zlicowana płytami, ale najpierw może przejdziemy, jak to wygląda. Także światełeczko jest z ledzikiem. Także tak to wygląda. Tak wyszło. Nie? Także tak to wygląda. Tutaj jeszcze listwę muszę wkleić. Taką jak tam mam, nie? Także jest zakupiona, po prostu już kończyliśmy wczoraj wieczorem. Dzisiaj troszkę ogarniamy chałupę, a wklejenie listwy to jest dosłownie chwila i tak muszę tutaj przyciąć ją na wymiar. Także tak to będzie wyglądało. Lustra wklejone indywidualnie, po prostu ja się sam obcinam, także żebym miał widok z tyłu. Jeszcze będę musiał sobie dorobić takie tutaj wiecie, skrzydełka, żeby lepiej po prostu z tyłu widzieć, jak się sam obcinam. Ale najważniejsza jest teraz łazienka. Ale tak tylko na wstępie dla wyjaśnienia. Także ledziki poleciały. Nie dojeżdżałem płytkami do samej góry. Zostawiłem obramóweczkę. Także tak sobie leci obramóweczkę tutaj na biało. Zlicowane oczywiście regipsikiem. Muszę tutaj chłopaka zawołać, mojego ziomeczka od zamrażania. Jest sezon po prostu grzewczy, żeby mi tutaj złapał po prostu wymiar. Muszę zmniejszyć, bo był stary rodzaj kaloryfera, grzejnika, przepraszam, lub kaloryfera, jak ktoś używa, i był rozmiar na 74, teraz już nie ma w sprzedaży, są na 50. Po prostu będę musiał tą fajeczkę skrócić i obniżyć sobie po prostu na przyłączy na 50, nie? Także na razie wstępnie jest zakupiony kaloryfer czarny, oczywiście tutaj wiedzie drabinkowy, tylko po prostu tutaj do przyłącza muszę zmienić. Tak to wygląda. Wszystkie podłączenia oczywiście za pralką. Tutaj jest, że tak powiem, zabudowa, także jest zrobiona przedścianka, bo kiedyś był parapet do samego końca. Ja go skróciłem ze względu na to, żeby wszedł mi tam słupek, ze względu na to, że wybrałem tutaj brodzik. Dobrze, że wyszedł jak najmniejszy. 80 na 100. Bateria prysznicowa złota. Jak widzicie, tak to wyszło. Dobra. Wieszaczek już zakupiony. Także mówię, już użytkowujemy sobie. Także wszystko ładnie.
Imitacja marmurowej, nie? Oczywiście szklana, nie brałem nic innego. W antracytach, wiadomo o co chodzi. No i płyteczki te same co na ścianę. No i tak to wygląda, nie? No, ładny nastrój. A my sobie teraz przejdźmy do kosztów. Jest i młoda. Ogarniamy poremontowo. A ja sobie spisałem tutaj, o. Ja sobie liczyłem, młoda teraz wpadła i mi <laughs> nagryzdoliła. Dobra. <laughs> Też obliczała. Dobra, przejdźmy do meritum. Koszty, które poniosłem za łazienkę. Oczywiście ja podaję ceny normalne. Gdzieś tam po prostu drogą w Leroy, czy tam w Castoramie, czy gdziekolwiek, wiecie jak to jest, czasem można dorwać coś z wystawek za tańsze pieniądze, są po prostu wystawiane rzeczy, po prostu brak kartona, a są w pełni sprawne i nowe, nigdy nie używane. Dobra, także przejdźmy do kosztów. Zaczniemy tam, już nie mówię o rozwaleniu, o Big Bagu, bo raz przysługuje w roku darmowy Big Bag. Także ja się na to załapałem, chociaż już podobno w tym roku nie ma od 1 stycznia. Także taka wiadomość dla tych, którzy szykowali się na remont i liczyli na Big Baga. Od tego roku podobno nie ma darmowych, bynajmniej w Bydgoszczy. Dobra, hydraulika. Koszta za hydraulikę ogólne, będę podawał koszta. Za te wszystkie rurki, przyłącza, peksy, kolanka i wiecie, przyłączy do zaworków. Wyszło mnie to 600 zł na tą łazieneczkę. Zabudowy, żeby odsunąć się z tą przedścianką, zrobić sufit podwieszany, wkleić te regipsy na zlicowanie się z płytkami, no to wyszedł koszt 300 zł, nie? No te profile, te wszystkie tam potrzebne rzeczy do zrobienia tego to jest koszt 300 zł mnie poniosło. Hydroizolacja w postaci narożników, taśm oraz folii w płynie. Wyszło mnie to 600 zł. Cena taka, ponieważ poszło tutaj 15 kg folii w płynie, 20 metrów ponad taśm, no i narożnikowe, nie?
Zakupione. Dobra, to jest koszt 600 zł za hydro, nie? Kleje, system samopoziomujący, fugi, silikony, gładzie, farba. To jest koszt 700 zł, który poniosłem. I teraz oczywiście to jest przygotowanie, tak? To jest kleje, tam wiadomo, o co chodzi. Teraz przejdźmy do płytki szare, nie? Za płytki szare to było koszt 120 zł metr kwadratowy. Ja zakupiłem 10 metrów kwadratowych, za co zapłaciłem 1200 złociszy. Płytki czarne 12 metrów, w podobnej cenie one były z metra kwadratowego, wyszło mnie 1500 zł, nie? Teraz tak, kabina prysznicowa, tą co widzieliście, ona jest z tego grubszego szkła 8 mm. Także ona 3800 kosztowała, nie? Także dosyć solidna ta szyba jest, nie? To 3800, 6 mm albo 8, już nie będę, już nie chcę wam skłamać. Dobra, liczymy tutaj cena 3800, ale jest solidne szkło, także nie jest jak niektóre, wiecie, z tych tańszych jak latają, nie? Te aż drzwiczki latają, nie? Tutaj widzieliście na solidnych tych jest także 3800 za kabinę. Brodzik 80 na 100 na płycie, który jest z płyty 800 zł on kosztuje, nie? Ten czarny, nie? Bateria prysznicowa, nadtynkowa, nie podtynkowa, 1400 zł Velvexa, nie? Tą, którą kupowałem. Baterię od razu sobie doliczymy teraz baterię przyumywalkową. To jest koszt 700 zł, nie? Misę, imitację tego marmuru w szkle, to jest koszt 300 zł. Blat, ta imitacja taka, wiecie, antracyt a la kurczę, beton, coś takiego, nie? Takie, wiecie, jak kamień. No to ten blat 120 zł, nie? Zakupiony w Leroy bodajże, jak dobrze pamiętam. Szafka ta antracytowa i boki złoty dąb. Kosztowała mnie 800 zł. Słupek, który widzieliście tam w narożniku, również złoty dąb, kosztował mnie 650 zł. Z dodatkiem tym widzieliście czarnego tam ten, nie? No, po prostu chciałem nawiązać do oczywiście pomysł łazienki z głowy, tak w cudzysłowie, także mój własny ten. Dobra, także grzejnik, który nie jest zamontowany, ale jest zakupiony, po prostu czeka na tutaj przeróbkę po prostu tej różnicy z 74 na 50 podłączenie. Wyniósł mnie 800 zł za ten drabinkowy. Nie wiem, czy podawałem wcześniej za ten słupek. Słupek wyszedł 650. Jeśli nie podawałem, a ten, nie? Także dla przypomnienia. Grzejnik 800, nie? Lustro, które widzieliście z LEDem po bokach, to będzie 600 zł.
No i nie liczę jeszcze tych skrzydełek, nie? Ale to już w dalszych tam etapach po prostu sobie gdzieś tam złapię, albo do szklarza pójdę, albo gdzieś tam zakupię sobie ten. Także to jest już późniejszy tam jakiś tam wydatek, jak jakieś dodatki typu mydelniczka, to już tam dalsze, nie? Po prostu tak jak widzieliście stricte, no to też 600 zł. LEDy, kontakty, dwa LEDy z zasilaczem, tak samo te czarne kontakty, to jest koszt łączny 320 zł. No i podsumowując całe koszta, które poniosłem na tą łazienkę, jakbym kupował to wszystko normalnie, to jest 15 190 zł. Także 15 tysięcy pękło. Oczywiście zapisane w najlepszym kalendarzu. No, także 15 tysięcy pękło. Ja troszkę mniej dałem, ale około 10 tysięcy mnie to wyszło. Ze względu na to, że obracam się w tym, że tak powiem, w budowlance, właśnie w remontach wykończeniowych mieszkań, najbardziej w łazienkach, także na co dzień z tym obcuję, także gdzieś tam sobie po prostu byłem w sklepie, gdzieś tam po drodze akurat była wystawka, no to kabinę trochę taniej zakupiłem, gdzieś tam lustro troszkę taniej, wiecie, na tych największych kosztach gdzieś tam sobie uczknąłem, nie? Te szare płytki zamiast 120 zł podałem wam cenę normalną w sklepie, ja dałem 50 zł z metra, nie? No to już na metrze po prostu sobie oszczędziłem na tych szarych 700 zł sobie oszczędziłem, nie? I gdzieś tam po prostu sobie tu stówka, tam dwie i mnie wyszło i tak koło dychy, nie? Ale gdyby policzyłem wam ceny po prostu, jakie byście musieli dać realnie za małą łazieneczkę w bloku 3,5 metrową w Polsce, w Bydgoszczy, przy naszych dzisiejszych cenach w roku 2023-2024, bo mamy już styczeń. Ja, Arkadiusz, nie wyjeżdżający za granicę na 14 lat, ledwie ciłający sobie w Polsce, radzący, no uciłałem sobie, nie? Także jako jeden z wielu da radę jednak się zarobić w Polsce, nie trzeba wyjeżdżać, także widzicie, takie koszta ludzie ponoszą, także jakoś sobie wszyscy radzimy. Czy dużo, czy mało, no do tej kwoty by trzeba było jeszcze doliczyć koszt fachowca, nie? No ja po prostu sobie zrobiłem sam, także w tym tematach się obracam, także to jest moja praca na co dzień, tak zarabiam na chleb. No i byście musieli koszt sobie fachowca doliczyć. Ja szczerze mówiąc za taką łazieneczkę w bloku Od 8 do 10, nie? Zależy, jakie tam bardzo, bardzo jakieś tam przeszkody by były hydrauliczne, przeróbki lub jakieś jeszcze dodatkowe montaże LEDów albo jeszcze inne jakieś tam zabudowy, robienie jakiejś półeczki albo wiecie, o co chodzi, no to już tam się cena by zmieniła. Tutaj widzieliście prostą łazienkę, najprostszą ze względu na mały metraż. Dosłownie upchnąłem jak mogłem wszystko na centymetry. Także myślę, że efekt jest zadowalający. Ja jestem zadowolony z efektu i muszę się Wam przyznać, że <laughs> można zrobić 100 łazienek dla siebie, dla kogoś, dla siebie, przepraszam za przejęzyczenie, bo już do przodu wyleciałem. Można 100 łazienek zrobić dla kogoś, a ta jedna dla siebie cieszy chyba najbardziej i to jest fakt. Także tym akcentem kończymy dzisiejszego vloga. Także do usłyszenia, łapeczkę w górę dla mojej motywacji, komentarz, jeśli chcesz skomentować coś. No i lecimy dalej z tymi tematami, także jutro powrót do dnia codziennego, znaczy się dzień codzienny jest cały czas, ponieważ dalej lecą roboty. Ja po prostu robiłem sobie łazienkę w międzyczasie, także tam kawalereczka. Dalej jest akcja, także czekamy. Jutro mają dojechać w końcu okna. Mamy już prawie połowę stycznia, a niestety tak długo trzeba było czekać na okna. Także zapraszam na kolejny odcinek. Także lecimy z tymi remontami. Ja, Aras Life in Poland, także pozdrowienia.